Siemano, z tej strony Amator Budowlany. Zapraszam na film. Jeśli się podoba, zasubskrybuj i zostaw dzwoneczek. Dobra, na chwilę obecną mamy mniej więcej poziom, tak? Podniosę jedną wyżej i zamknę. I tutaj też zamknę. Co to jest wąż z wodą? Na chwilę obecną zamykamy, bo jeśli schodzę na dół, ktoś ma wyżej wąż, a będą otwarte, to z jednej będzie się lać. Dlatego zamykamy. I teraz trzyma ta, ta swój poziom, a ta trzyma swój, bo nie ma powietrza. I teraz różnica poziomów jest ogromna wręcz. Opuszczamy, żeby dostało się powietrze w jednej i w drugiej. I on teraz samoczynnie się reguluje poziom wody. Teraz chwilę trzeba oczywiście poczekać, żeby się samo wypoziomowało, bo on teraz będzie się bujać w jedną i w drugą. Więc chwila na, na ustawienie. Tak to wygląda. Sprawdzimy, czy już, ile trzeba czekać. No nie jest do końca. No, no tak jak widzicie, jak się buja, tak, tak jest poziom. W miarę miarodajna jest. Zaznaczamy. Przykładowo, tam mamy poziom, idziemy do innego słupka. Czekamy chwilę, woda się ym, stabilizuje na jednym poziomie i wtedy zaznaczamy sobie na kolejnym słupku dany poziom. Pokażę Wam więcej na filmie. Na razie, cześć.